Witajcie, drogie dziewiarki. Spotykamy się w sierpniu, w środku wakacji, w środku lata. W takim czasie, kiedy myślimy jeszcze trochę o dzianinach letnich, ale też już zaczynamy myśleć o jesieni, o czapkach, ponczach, szalikach. W dzierganiu, jak pewnie każda z nas dobrze wie, ważny jest dobór grubości drutów. Zmieniając grubość drutów, możemy zmienić charakter dzianiny, zmienić jej przeznaczenie, spowodować, że zużyjemy mniej lub więcej włóczki. Pośród informacji, które producent zamieszcza na metryczkach, zazwyczaj bardzo poszukiwaną na przykład przeze mnie jest taka próbeczka, która pokazuje grubość drutów i ile oczek jest na 10 cm i ile rzędów. Tutaj akurat u producenta Lang to jest tak schowane w środku motka. Grubość drutów jest zawsze sugestią producenta. To nie jest tak, tak jak mamy tutaj włóczkę Seta Tweed, on proponuje druty numer od 3,5 do 4, że musimy się tego sztywno trzymać. Kluczową decyzją w dzierganiu jest dobrać właściwe druty. A jak to zrobić? Niestety, jedna jest tylko do tego słuszna droga, robić próbki. Mam tutaj dwie próbeczki poglądowe, pokazujące tyle samo oczek, tyle samo rzędów na włóczce Seidenstrasse, wydziergane na drutach numer 3,5. To jest na drutach 3,5, proszę. O, tak wygląda. I na drutach numer 3. Czyli różnica jest pół rozmiaru. Już pokazuję tak, o, żeby kamera dobrze widziała. O tak, żeby były prawe strony, proszę. Niteczki są niepochowane, ale to one nie musiały wyglądać ładnie. Chodzi głównie o to, żeby pokazać różnice, jakie między nimi występują. To jest pół rozmiaru drutów. Często w firmach, które produkują akcesoria, są ćwiartki rozmiarów. 2,75, 3,25, 3,75. To nie jest takie widzimisię producenta, że takie sobie produkuje druty. Tu jeszcze na płasko widać różnicę. Tak, koło siebie.
Pół rozmiaru drutów może właśnie dać taką różnicę i też różnicę w konsystencji, że tak powiem, dzianiny. Ta dzianina jest bardziej zbita. To nie znaczy, że sztywna, jest bardziej, no taka nieprzeźroczysta. A ta jest bardziej luźna, taka bardziej zwiewna. Także robiąc próbkę i oceniając to, co nam wyszło, decydujemy, czy chcemy bardziej zbitą dzianinę, czy bardziej taką lejącą. Ta będzie miała tendencję właśnie, tym bardziej, że jedwabiu zawiera w sobie, będzie miała tendencję do bycia zwiewną. Także to jest pół rozmiaru. I właśnie wracając do tego, o czym zaczęłam mówić, że producenci ćwiartki drutów produkują, także również tych drutów należy spróbować, zobaczyć, czy różnica między 3 a 3,25 w dzianinie jest naprawdę widoczna. Przygotowałam jako taki pogląd, co powoduje zmiana grubości drutów, dwie dzianiny z tej samej włóczki, tylko różne kolory. To jest moja melonowa bluzeczka, wydziergana na drutach numer 5. Z włóczki Sol, który w 50 gramach ma 100 metrów i producent zaleca druty od 5,5. Od 5,5 chyba do 6. A ja wydziergałam sobie na drutach numer 5, bo zawsze wiem, że dziergam luźno, czyli to, co producent podaje, różni producenci różnie podają, filtruję przez własne doświadczenie i wiedząc, że dziergam luźno, wzięłam mniejsze druty o pół rozmiaru. To jest na drutach numer 5 bluzka wydziergana. Jest zwarta, to też wzór powoduje, że ona jest, że trzyma mocno formę. Także ona wygląda w ten sposób na drutach numer 5. A ta sama włóczka wydziergałam na drutach numer 8. To są dwa prostokąty zszyte po bokach. No zaraz pokażę, mają rozporki. Tutaj jest na prosto taki dekolt, tak zwany w łódkę, zszyte fragmentem na ramionkach. I włożę rękę, żeby pokazać, że ona jest bardzo przeźroczysta. Także też można sobie wziąć większy rozmiar drutów niż producent zaleca i wtedy dzianina zmienia charakter. Tutaj są rozporeczki po bokach zrobione. Także to nie jest taki prostokącik, tylko nie, znaczy w ten sposób może nie wygląda jak bluzka, ale jest to bluzeczka. Tu ma dziury na ręce. Także to na drutach numer 8. Ta sama włóczka. Przy czym na przykład biorąc grubsze druty niż producent zaleca, zużyjemy mniej materiału, czyli ja na tę bluzeczkę zużyłam 4 motki. 2 przód, 2 tył.
A na tę bluzkę poszło około 7 motków. Zwarta dzianina, bardziej taka trzymająca fason. Także to jest ta sama włóczka przerobiona o 3 rozmiary większych drutach. Także tu mam taki przykład. Innym przykładem chciałam pokazać włóczkę Mohair Lux. Różne moherki można przerabiać na naprawdę różnych rozmiarach drutów. Producent tutaj poleca od 3 do 3,5 rozmiar. Moja świeża bluzeczka wydziergana w ramach piórkowych dzianinek w czekoladowym kolorze. Taka bluzeczka od góry, raglan z prawie 3 motków włóczki. Z tyłu zapinana na guziczek, z taką łezką na pleckach. I tę bluzkę dziergałam na drutach numer 3. Dzianina jest mało przeźroczysta. Myślę, że gdybym dziergała na drutach większych, zużyłabym mniej materiału, ale chciałam, żeby ona była właśnie taka nieprzeźroczysta, czekoladowa, w takim kolorze gorzkiej czekolady. I to jest właśnie przykład ścisłej dzianiny na drutach, na jakich polecał producent. A tutaj mam wydzierganą już jakiś czas temu sukienkę z tej samej włóczki, którą dziergałam na drutach numer 4,5. Zupełnie inny charakter dzianina ma. To też zmienia to, że ażur występuje. Ażur można przerabiać na grubszych drutach, wtedy to jest takie zwiewne, powiewne. Suknia w czerwonym kolorze. Wzór pochodził z jakiejś archiwalnej wereny. Także tutaj mamy ta sama włóczka na drutach numer 4,5. Mimo że producent na metryczce nie podaje takiego rozmiaru drutów. Także dwa przykłady włóczek, cztery dzianiny w różnych grubościach drutów. I pamiętajmy o tym, że to czasami słyszę na spotkaniach, w różnych miejscach, gdy dziewiarki pytają, a ile oczek na jakich drutach nabrałaś? To na ile się nabierze, ileś tych oczek, na jakie druty nabierze, to jest indywidualna rzecz. Jak ta druga osoba tyle samo zrobi, to nie znaczy, że wyjdzie jej ta sama dzianina w takiej samej formie. Także niestety to trzeba samemu próbować, próbkować, prać próbki i oceniać. Także w grubości drutów, w doborze grubości drutów to tyle chciałam Wam powiedzieć. Ale jeszcze mam parę rzeczy. W związku z tym, że idzie jesień, zimowe włóczki, pokażę Wam, jakie w ostatnich dniach pojawiły się nowe kolory.
Włóczki lubianej do wzorów żakardowych, do szalików techniką entrelaka, ponieważ jest to bardzo dobra włóczka do właśnie chust i szali entrelakowych. Jawoll Magic Degrade. Nowe kolory na nowy sezon zimowy. Proszę, pokażę po motku, żeby można było sobie zobaczyć. Że ten motek w dzianinie wyglądałby mniej więcej tak. Tak. Tutaj mamy wrzosy, wrzos, błękit i brązy. To jest ten motek. Tak pokazuję, żeby mniej więcej sobie wyobrazić, jak może dzianina wyglądać. Bo wiem, że z samego motka trudno ocenić, czy zawartość kolorów w środku jest dobra, czy nie. Tak, tutaj mamy takie niebieskości z taką terakotą i brązem. No tak. Tak, proszę. Tak wygląda. I został ostatni moteczek, taka mięta, jeans czarny, szary, khaki. Tak. Tak wygląda. To są cztery nowe kolory włóczki Jawoll Magic Degrade na nowy sezon jesień-zima 2016 na 17. Z włóczki Jawoll Magic mamy takie dwa kolory, zupełnie różne. Jeden jest ognisty, proszę, tak będzie w dzianinie wyglądał, a drugi tak. Wąskie paseczki. Na przykład do dzianinek żakardowych bardzo dobre. Tu to jest nowości z Jawoll Magic. To są takie początkowe zapowiedzi, bo tych zimowych włóczek to całe mnóstwo będzie. Włóczka Donegal Tweed. Lubię tweedy. Tutaj mamy cztery nowe kolory. Moim faworytem jest ten wrzos. Piękny haber i czerwień. Także to są nowe kolory włóczki Donegal. Włóczki tweedowej, która w swoim składzie ma 100% wełny merino.
Z jednej z moich ulubionych włóczek, z jaka, na razie mamy jeden nowy kolor, ale celowo go przyniosłam, żeby pokazać taką wisienkę na torcie, ponieważ wielbicielki jaka, a jest ich sporo, wiem, po ostatnim sezonie, kiedy namiętnie dziergałyśmy spódniczki z jaka, to wiem, że osób lubiących tę włóczkę jest sporo. Pokażę włóczkę, która chwyciła mnie mocno za serce, włóczka Jak Tweed. Dostępna będzie chyba tam w 6-7 kolorach. Bardzo miękka, tak samo jak ta włóczka. Tweedowa, jak Donegal, mieszanka wełny owczej i wełny z jaka. Także to no myślę, że jeszcze pod koniec sierpnia się pojawi, jak Tweed. Razem z jesienno-zimowymi włóczkami pojawiły się trzy nowe numery jednej z moich ulubionych gazetek FAM firmy Lang. Numer 236 to jest taka gruba książka pokazująca zimowe, piękne dzianiny w różnych kolorach. Szarości będą królować, czerwienie. Pokazują tutaj mieszanie różnych włóczek, na przykład w jednej dzianinie mohair lux i włóczka nowa, czyli dodajemy włosek do jakiejś włóczki z bez włoska, w szarości. Także zapraszam Was do zapoznania się. Na naszej stronie można zobaczyć zawartość tych gazetek. I męskie, i damskie. To jest numer 236 Collection. A tutaj jest taki akcesoria do domu, ale nie tylko, ponieważ na przykład też są czapki, o, na przykład takie poncho. Poncho. W numerze są szaliki, czapki, kominy. Także zapraszam do przejrzenia, szukajcie inspiracji. To jest, tak wygląda okładka tego famu. A już tak na zupełny koniec pokażę Wam, to jest włóczka filigran. Filigran numer 66. Kultowy kolor włóczki, który jakiś czas temu był niedostępny u pana Citrona, ale się pojawił. Ja tutaj mam już przewinięty, to tak pięknie wygląda. Bardziej działa na wyobraźnię niż motku. A czemu go Wam pokazuję? Ponieważ do powrotu, że tak powiem, koloru numer 66 pojawiła się też taki projekt szala Etoli, który właśnie tłumaczy wzór i będzie można go u nas pozyskać. Tutaj pokażę. O, to tak będzie wyglądać. Kolor numer 66. Piękny, turkusowy, mieszanka turkusu, brązu, takiej malinowej czerwieni. Oczywiście tutaj też są inne rzeczy w tym numerze. O, tutaj to jest również lubiany przez Was kolor numer 55. To jest w formie chusty. Tutaj z tej strony mamy taką formę szala, a tutaj chustę. Także tłumaczymy sposoby wykonania tych rzeczy i za jakiś czas będzie można u nas je pozyskać. Się tutaj otworzę dalej. <laughs> Otworzę dalej, bo też na dwóch projektach się to nie kończy. A nie, to tutaj jest. Więc tutaj jest jeszcze z włóczki Feel Royal. Jest to 100% alpaka. Taka dzianina. Taka etola do owinięcia się. Także do włóczek typu lace pan Citron wydał taki trzy projekty, które można tutaj obrócę. I to właśnie z tej włóczki Feel Royal w ten sposób wygląda. Pełna inspiracji. Także zapraszam Was do bądźcie z nami, śledźcie naszą stronę, zadawajcie pytania, zostawiajcie komentarze, postaramy się na nie odpowiedzieć. Dobierajcie właściwą grubość drutów do dzianin. Wszystkiego dobrego i do następnego razu.